Siemaneczko mordeczki, ja jestem Rolraq Games, a w dzisiejszym odcinku... Ojeju, <clears throat> nie sądziłem, że taki odcinek, znaczy wiedziałem, że taki odcinek kiedyś zrobię, ale nie sądziłem, że on, zrobię go tak szybko, ponieważ jak widzicie za mną jest miejsce, gdzie mieszkaliśmy przez ostatnie osiem miesięcy. Jak widzicie, nic tu nie ma, ponieważ tydzień temu, dokładnie cztery dni temu, weszłem na niewłaściwą wersję Minecrafta. Weszłem na ten świat, patrzę i wszystko, nie wiem, zresetowało się. Próbowałem to jakoś uratować, ale po tym jak już weszłem, to się tak zapisało i już się nie da tego. Nie wiem, możecie mi napisać, jak to zrobić. Ja nie wiem, jak to zrobić. No i jak widzicie, osiem miesięcy przez głupią wersję poszło się, no właśnie. Wiedziałem, że kiedyś zrobię sezon drugi, bo nie... I myślałem, że nie sądziłem, że wszystko stracę tak szybko. Wiedziałem, że kiedyś zrobię sezon drugi, w którym wszystko porzucimy, zostawimy to i pójdziemy gdzie indziej mieszkać i wszystko od nowa. No ale nie sądziłem, że to będzie w ten sposób, że wszystko stracę. No ale trudno, w ten sposób się potoczyło. E, już zastanawiałem się, żeby nie tworzyć jakiejś nowej serii, ale że mamy ją, to jest główna, nie chciałbym jeszcze jej zaprzepaszczać. Szczególnie, że jeszcze nie zabiliśmy nawet smoka New Withera, a było tak blisko, że nie będziemy tu mieszkali, ponieważ nie dałbym rady mieszkać w tym samym miejscu dwa razy od nowa. Pójdziemy sobie w tamtą stronę. Nie wiem ile, daleko, cztery tysiące kratek ponad, albo jak znajdziemy jakiś podobny biom, albo jakiś, co mi się spodoba. No i tam zamieszkamy, to jest oczywiście w, już w sezonie drugim. Eee, no i cóż, no sezon drugi rozpoczęty. I wszystko od nowa, jedziemy. No, także rozpoczynamy. E, może zniszczę pierwsze drzewko, zrobię coś. Poszukam jedzenia i pójdziemy, popłyniemy w tamtą stronę. Żeby no nie wszystko się od razu, nie, nie wszystko żeby było stracone na starcie. Także drugi sezon. E, pisaliście, że chcecie save'a. No to mieszkanie było blisko, no ale podam wam, jak będę, będę, no ile uli, ile uli. Będę wam często podawał e, kordy, gdzie zamieszkuję. E, no i będziecie mogli sobie tam pójść, ponieważ no w tej chwili tak nie bardzo. Jak widzicie, nie chciałbym tu gdzieś w pobliżu e, mieszkać, bo znam te biomy, bo chodziłem tutaj w obrębie i dlatego chciałbym gdzieś daleko pójść, gdzie mnie jeszcze nie było. No i zacząć wszystko od nowa. Dobra, <laughs> serce mnie boli, że to wszystko straciłam. No ale cóż.
Dobra, myślę, że tyle jedzenia nam wystarczy. Płyniemy. Jak się płynie, to się traci punkty jedzenia? Chyba nie. Mam nadzieję, że nie. Dobra, i popłyniemy sobie w stronę tych lodowców, ponieważ w tamtą stronę najmniej, e, jakby najmniej w tamtą stronę pływałem. Także tam może bym mieć najkrótszą podróż i no.
Dobra. <clears throat> Dopłynęliśmy z łódki. Kurde, jest... Oh, jestem mega daleko. Bo mam tu nawet moje kordy y, tam przy moim portalu, gdzie jeszcze był ostatni odcinek. X dwadzieścia cztery Z minus dziewiętnaście. No, jesteśmy dwa tysiące kratek, czyli nie aż jakoś e, bardzo daleko. No, ale jesteśmy... No, jesteśmy... No i chyba się tu zabuduje, ponieważ tu wygląda nawet spoko. Nie ma żadnej wioski, nie ma nic. Nie wiem, skąd wezmę wieśniaki tak naprawdę. Będę musiał, no, trochę polować na zombie wieśniaki pewnie. Ale to się jeszcze zrobi. Tu widzę parę biomów, tam jeszcze był... E, <clears throat> tam będą slajmy, także spoko. Tu widzę duży biom. O! Super, super, naprawdę genialny biom. Widzę tu potencjał. Zrobię tu naprawdę dużo rzeczy, myślę. Wybudujemy się i myślę, że naprawdę może być super drugi sezon. Naprawdę cieszę się. Znaleźliśmy biom, na którym mnie jeszcze nie było. Tu widzę statko już e, baranów, ale w sumie w tym odcinku, tak jak w sumie chyba pierwszy e, odcinek w ogóle z tego wszystkiego, mm, z całej serii, był też tylko o szukaniu biomu, także no dzisiaj w sumie tylko chciałem znaleźć biom, będzie w środę odcinek, nie wiem jeszcze z czego, ale będzie. No i co? No znalazłem biom w sumie, który chciałem znaleźć, także <clears throat> wypatrujcie na po prostu następnych odcinków. Będą wpadały, no myślę, że często. No, także myślę, że będą często wpadały nowe odcinki. A ja będę się już z wami żegnał. Widzimy się już w następnym odcinku. Do usłyszenia i cześć!